Proszę Cię o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, ponieważ YouTube ucina mi zasięgi. W dzisiejszym filmie skupimy się na mocnych słowach Marka Jakubiaka, który ostro wypowiedział się o Donaldzie Tusku. Były poseł i przedsiębiorca nie szczędził krytyki, wytykając Tuskowi błędy z przeszłości i mocno komentując jego aktualne działania na polskiej scenie politycznej. Co dokładnie powiedział Jakubiak? Jak jego słowa wpłyną na trwającą debatę polityczną? Tego wszystkiego dowiecie się już za chwilę.
Bezcenne wsparcie kolegów. Dziękuję, panie marszałku, panie pośle. Pan Marek Jakubiak z koła Kukiz piętnaście jako ostatni. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ciężko się tu stoi, tak zaorane to pole.
Gdzie?
Chcę... Tutaj taka orka przed chwilą była. Szczególnie, e, szczególnie wypowiedzi e, premiera e, Tuska. Szanowni Państwo, e, powiem tak, że podsumowanie całego tego expose to przebrał się diabeł w ornat i nam przeogonem dzwoni. A powiem, że tak z przyzwoitości należałoby powiedzieć, że sprawa kibiców, o której Krzysztof przed chwilą mówił, to ja chyba nie znam polityka tej rangi w Polsce, który by tak jaskrawie walczył z kibicami polskimi. Ja bym Żylety nie poruszał, Legii bym tu nie poruszał, bo będę musiał cytować, co śpiewali wtedy na pański temat. I, i, i to taki chyba żart z pańskiej strony. Co do drewna, proszę państwa, lasy państwowe. Oczywiście, że ja przyznaję panu rację. Panie premierze, lasy państwowe to jest nasz dobrostan, to jest, to jest potęga, może trochę, trochę mniejsza niż w innych państwach, ale jednak lasy to taka podstawa. Ale to nie kto inny jak pański rząd sprowadził tutaj jednego ze szwedzkich największych producentów mebli, umiejscowił ich na terenie Rzeczpospolitej, chociaż nie chciano ich nigdzie indziej na świecie. To pan zbudował największy tartak w Polsce, którego w historii Rzeczpospolitej nie było. To było wszystko za pańskiej kadencji, więc ja jakąś dwoistość postawy wyczuwam w takich stwierdzeniach, że będziemy dbali o lasy. Sprowadzi pan następną I K E? Nie wiem. Cały czas nie mogę się z tym pogodzić, że państwo Polskę pokazujecie w tym takim micie politycznym jako coś takie, jakiś ciemnogród, jakiś zaścianek taki Europy, że to trzeba wszystko naprawiać, że to jest wszystko źle, teraz będzie znacznie lepiej. Wiecie państwo, nie tylko my słuchamy tego Sejmu, nas słuchają również ludzie za granicą oraz inwestorzy. Ja bym poprosił jednak stronę, która przejmuje rządy, aby trochę bardziej roztropnie traktować takie wypowiedzi, bowiem Tylko w Warszawie, proszę państwa, a propos tego szowinizmu, tego nacjonalizmu i tak dalej, i tak dalej, tylko w Warszawie w dwudziestym trzecim roku kupiono trzy i pół tysiąca mieszkań i to kupili cudzoziemcy. Oni w nas bowiem widzą zupełnie coś innego niż państwo widzą. Oni tu widzą bezpieczeństwo, oni tu widzą czystość, uśmiechniętych ludzi i przynajmniej tą opowieść na przyszłość. To widzą cudzoziemcy. Łącznie w Polsce sprzedano cudzoziemcom około czternastu tysięcy mieszkań. Cytuję za branżą turystyczną. Tylko w dwudziestym trzecim roku branża turystyczna zanotowała osiemdziesięcioośmioprocentowy wzrost sprzedaży. To są również wycieczki do Polski. Jesteśmy jednym z większych odkryć światowych jako państwo nieodkryte, warte zobaczenia, bo tej całej, że tak powiem, kulturowości Zachodu tu jeszcze na szczęście nie ma. Polska e, przeżywa e, wielką metamorfozę e, i to widzą wyraźnie państwa zachodnie. Dbamy o nasze bezpieczeństwo i tutaj wydaje się, że kontynuacja polityki byłaby wskazana. Jeden z waszych polityków kiedyś powiedział, że Polska to jest, aż trudno mi się to cytuję, bo to mi się po prostu w głowie nie mieści, to jest brzydka panna na wydaniu i to w dodatku bez posagu. Ja chcę tak zapytać się, ponieważ widzę te same twarze w rządzie, te stare twarze. Poważnie tak postrzegacie swoją ojczyznę? Brzydka panna na wydaniu bez posagu? No to ja muszę powiedzieć, że tu się absolutnie różnimy, bowiem Polska jest najpiękniejszą kobietą na świecie. Zdolną, silną, inteligentną, jest wyjątkowa, bo jest nasza. Nikt, nikt, proszę państwa, nie ma drugiej takiej kobiety na świecie, o, które, o którą walczyłoby i oddawało życie miliony Polaków, po to właśnie, żeby istniała. Polska to jest nasze dobro, to jest nasza matka i to jest nasza ojczyzna. I zdaje się, że tu wszyscy powinniśmy się z tym zgadzać. Jest tylko kwestia, jak do tego dojdziemy. Ja rozumiem, że państwo odczuwacie w tej chwili euforię po dokonaniu dość trudnego porozumienia, które nastało po decyzji większości głosujących. Natomiast nie zgadzam się z tym, żebyście atakowali Narodowy Bank Polski tylko dlatego, że żeście sobie coś ubzdurali, że on jest, a, że on jest polityczny. A pytam się, a za waszych czasów Narodowy Bank Polski nie był upolityczniony. Oczywiście był bez, bez wpływów politycznych. Narodowy Bank Polski, o dziwo, w historii polskiej zgromadził coś, czego do tej pory nie było. Rezerwy walutowe i rezerwy złota. Otóż mamy trzysta sześćdziesiąt ton złota, mamy sto osiemdziesiąt miliardów dolarów. Zachowujecie się jak Butch Cassidy, który zobaczył złoto w banku, które trzeba po prostu, nie wiem, coś z nim zrobić. Orlen, drugi problem. Proszę państwa, Już tu mi pika, bo ja mam mniej czasu niż inni. Natomiast ja chcę powiedzieć, że wstydzilibyście się, naprawdę. Orlen to jest gigantyczne przedsiębiorstwo, które urosło w ciągu kilku lat, które zazdrości nam połowa świata. I teraz jest, jeżeli byście cokolwiek chcieli powiedzieć, to ja wam zacytuję chociaż trochę wyników. Za waszych czasów w ciągu ośmiu lat Orlen przyniósł dywidendę w postaci dwóch i ośmiu dziesiątych miliarda. Dziś po siedmiu latach czternaście miliardów. Dziś zatrudnia sześćdziesiąt pięć tysięcy ludzi, a za waszych tylko dziewiętnaście. To jest kwestia patrzenia na rzeczywistość.
Panie pośle, proszę do konkluzji.
Więc chcę, przepraszam, przepraszam. E, e, Chciałbym się odnieść też do, do tej prowokacji, którą pan wczoraj z premedytacją dokonał. I powiem, że nie zgadzam się na granie emocjami, tylko chciałbym, żeby polityka była dla dobra wspólnego, a nie przeciwko jeden drugiemu. Wczoraj dokonał pan tu prowokacji całkiem niepotrzebnej i powiem, że jako dojrzały człowiek ja ją wyraźnie widziałem i odnotowałem. Dlatego o tym mówię. Pokazywanie palcem człowieka i mówienie w kontekście wiedzy pełnej, że zaraz zareaguje, bo chodzi o śmierć bliźniaka, jest taką trochę, powiem, słabą niegodziwością, ale cóż, widać, tak musiało być.
Panie pośle, przekroczył pan czas w sposób znaczny. Bardzo proszę.
To mogę?
To konkluzja i dziękuję, bo naprawdę minęliśmy już.
Nie chcę tutaj nikogo obrażać. Polska jest, ja... Polska jest jedna, demokratyczne wybory są jedne i z nimi się nie polemizuje. Ja mam ambiwalentny stosunek do polityków. Dla mnie istotą rzeczy jest działanie dla dobra Rzeczpospolitej. Dlatego też, panie premierze, my co prawda wstrzymamy się, ale czekamy na to, żeby pan jako premier działał dla dobra wspólnego, wyciągając wnioski z tych błędów, które do tej pory były popełniane. Życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Drodzy Państwo, proszę o chwilę uwagi, bo podam ważne dla nas wszystkich informacje natury formalnej. Zamykam w tej chwili listę posłów zgłoszonych do pytań. Posłów zgłoszonych do pytań jest ponad dwieście pięćdziesiąt, dokładnie dwieście pięćdziesiąt czterech. To cieszy, że
Marek Jakubiak, Klub Parlament, Koło Parlamentarne Republikanie.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, zdarzyła się tragedia. Tragedia, której nie można nazwać niespodziewaną. Tragedia, która była przewidywalna. Tragedia, która dopadła nas któryś raz z rzędu i któryś raz z rzędu byliśmy nieprzygotowani jako państwo na przyjęcie tej tragedii, spowodowana obstrukcją działalności Platformy Obywatelskiej lokalnej, która doprowadziła do niewybudowania zbiorników retencyjnych przynajmniej pięciu. Mówienie dzisiaj o tym, że poseł Fryc coś źle powiedział, no powiem, że to jest hipokryzja, dlatego że nie mówimy dzisiaj o tym, proszę państwa, jak powinno być, tylko jak powinniśmy ratować dobytek ludzi i ludzi samych. Więc powiem tak, że jeżeli nawet mówimy o dwustu tysiącach, to już kłamiecie, bo zamiast dwustu tysięcy mówimy o stu czterdziestu tysiącach. Po co kłamać? Po co robić takie cyrki na kółkach? Bowiem jak człowiek straci swój majątek, proszę państwa, nie ma takich pieniędzy, które odbudowałyby jego od podstaw, od zera. Dlatego też, proszę państwa, musimy się temu bardzo poważnie przypatrzeć. Ja sądziłem, że jak ściąga się z Europarlamentu pana Kierwińskiego, to po to, żeby właśnie tak było. A tymczasem mamy znowu cyrk na kółkach. Proszę państwa, nie da się tylko jodłując tutaj z trybuny pomagać ludziom. Miejsce Kierwińskiego jest tam i państwo polskie powinno sfinansować dzisiaj pomoc ludziom poszkodowanym. I nie, proszę państwa, że dwieście tysięcy to jest wtedy, kiedy razem z działką ginie majątek, tylko, proszę państwa, to jest doraźna pomoc na odbudowę tego, co ludzie stracili.
Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję.
Zapraszam, pani poseł Katarzyna.